Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościmy dzisiaj na kanapie modnych włosów pana Jakuba Ziemirskiego. Jest to przede wszystkim projektant mody, malarz, florysta, ale głównie fryzjer, ogarnięty pasją tworzenia, fryzjer, artysta. Panie Jakubie, chciałabym zagadnąć Pana tutaj o pokaz, który mieliśmy okazję na targach w Sosnowcu podziwiać. Proszę nam coś więcej o nim opowiedzieć.
Pokaz, który pokazałem w Sosnowcu dzisiaj, jest to jakby złączenie wszystkich moich specjalizacji, bo była też tam rzeźba, było rzeźbienie maszynką, był, był kolor, bo, bo jako malarstwo, czy, czy jako na płótnie, czy na włosach, jeżeli chodzi o dobór kolorów, też jest bardzo ważny. Plus projektowanie ubioru i cały wizaż. Zadbałem o to, żeby każda modelka wyszła specjalnie zaprojektowana, wszystko dla niej, dla każdej jednej odrębnej jakby cesze charakteru, więc, więc cały pokaz był dość mocno przerysowany, ponieważ no, działa tu sztuka.
Tak jest. Pan znany jest z tego, że łączy pan sztukę z zawodem fryzjerskim, bo to jest, no, nie da się tego oderwać. I ostatnio powstała akademia, która działa już trzy miesiące i w tej akademii będziecie państwo nie tyle kształcić fryzjerów przyszłych, co artystów fryzjerstwa. Jak będziecie budzić państwo ten pierwiastek twórczy w młodych adeptach sztuki?
Na pewno będziemy bazować na doświadczeniu fryzjerów, na doświadczeniu rzemieślniczym, a dalej będę chciał ich jakby pobudzić ich wyobraźnię, ich zmysły doboru kolorów, ich zmysły struktur, jakie można zrobić na włosach, stworzyć nożyczkami, maszynką czy brzytwą, nożem chińskim, narzędziami, po prostu tym narzędziem, jakim możemy wykreować fryzurę.
Co nietypowego mogłoby spotkać tam fryzjerów? Z czym będą mieli szansę się zmierzyć? Z takich artystyczne wyzwania, które przed nimi postawicie?
No na pewno z takim jednym z ciekawszych rzeczy, ciekawszych, z tym jak ja pracuję na pokazach, jest bardzo szybkie czesanie. To jest czesanie czasem w osiem minut. Trzeba wykreować tak fryzurę, żeby wyglądała na e, przynajmniej półtorej godziny, e, że pracy nad niej, więc będę uczył szybkości i precyzji. Będę też chciał, żeby oni, e, żeby to nie było też takie, takie zwykłe, żeby jednak tknąć ich w tego ducha e, artystycznego.
Czy to będzie się wiązało z tym, jakie elementy będą wykorzystywali przy tworzeniu fryzur? Na przykład jak pan, pan znany jest z tego, że wykorzystywał pan już na przykład ramy do obrazów, um, prawda? Czy to będzie coś w tą stronę?
E, W Akademii działamy na różnych etapach, jest bardziej, e, mamy różne podziały, jest, e, jest fryzjerstwo klasyczne, gdzie jest e, klasyczny dobór koloru, ponieważ ja jak pracuję, nie robię takich rzeczy normalnie na co dzień, <laughs> więc jakby, jakby chcę im też pokazać, że da się wykorzystać zwykłe rzeczy do stworzenia pięknych e, dzieł sztuki, do sesji zdjęciowych. E, Teraz fryzjerstwo już każdy Dba, żeby, żeby te sesje były przez dobrych fryzjerów ogrywane, żeby dobrzy fryzjerzy się zajmowali włosami modelek, aktorek i tak dalej, żeby to było no, nieprzypadkowe bynajmniej.
Oczywiście, to jest wszystko wykalkulowane. E, moje pytanie, tak jak już wcześniej zapowiedziałam, będzie się teraz odnosiło do tych podzielenia jakby tych granic między fryzjerem, artystą z wizją twórczą, którą na scenie ma szansę e, wyeksponować, i tym, tym stylistą, który pracuje w salonie na co dzień z normalnymi klientkami. Jak podchodzi pan w salonie właśnie do, do swoich klientek?
No, moje fryzjerstwo jest bardzo naturalne, ba- bardzo kobiece. Nie staram się jakby na siłę e, robić zmian, które są niepotrzebne. Nie, nie sztuką jest ściąć włosy długie na krótko, żeby pokazać, że się coś zmieniło. E, Sztuką jest dobrać świetnie kolor na tych długich włosach, świetnie jest rozświetlić na przykład buzię kolorem, nie wiem, dodać im więcej życia. E, no, dobór koloru ogólnie tutaj jest bardzo ważny. Mm, więc ten dział będzie się zajmował, żeby wszystko było świetnie dobrane do kształtu twarzy, do, do karnacji, może do odcienia podkładu, który używa, bo też się czasem takie panie zdarzają, że... Ale to też tego uczymy i mówimy na przykład, że na przykład jest źle dobrany podkład, więc jakby też takie warsztaty ogólnie całościowe patrzymy na klienta, nie patrzymy e, tylko na, na jego włosy, bo jakby to idzie wszystko w całości, gdzie pracuje, jak się ubiera, e, co robi po pracy może, jaki chce, jak chce wyglądać, czy ta fryzura na dzień ma wyglądać na zwykłą prostą, a wieczorem ma się zamienić na bardzo ekspresyjną i dynamiczną, więc też odpowiedni dobór kosmetyków do, do, do włosów.
Mówią, że pan jest wirtuozem maszynki, tak? Swoje cięcia wykonuje pan w całości tą maszynką. Dlaczego akurat maszynka, a nie nożyczki? Co takiego jest w niej?
E, powiem, że potrafię ścinać tym i tym, tak naprawdę. Jednak ukochałem sobie maszynkę, tak. Mam, <laughs> ukochałem sobie maszynkę, która daje zdecydowanie większe możliwości e, tworzenia struktur na włosach, stworzenia, stworzenia rzeźby, stworzenia objętości, e, cięcie dobrej jakości maszynką, bo te maszynki są specjalne przeznaczone do, do ścinania włosów. To nie są takie do, tylko do podgalania, to są specjalne maszynki do cięcia włosów, które mają świetnie zaostrzone ostrze, więc absolutnie nie łamie, nie szarpie, jest to ucinane tak jak najlepszej jakości nożyczki, e, tak działają na, na, na włos.
Jak maszynką można robić wszystko, można nawet cieniować, tak?
Wszystko, wszystko absolutnie. Ścinać, cieniować, e, formować, nadawać e, kąty. Czasem są bardzo niesforne włosy, które odstają i na przykład jak zetniemy je prosto, to w ogóle się to nie będzie układać. Dlatego maszynką musimy, z, tak jak mówią, ściąć krzywo, żeby wyglądało na prosto, bo nie, już odchodzi się też jakby od tej takiej starej szkoły e, e, fryzjerskiej, że musi być po dwóch stronach prosto. No różne ludzie mają zarosty, różnie włosy się układają, więc jakby maszynka daje te możliwości, że możemy gdzieś tam przyciąć, wyrzeźbić, żeby to się klientowi nam ładnie układało, no nie? Żeby, żeby to nie odstawało z jednej strony bardziej, z drugiej leżało. No i też ta maszynka pozwala na miliony technik cięć. To, ja poka- to co dzisiaj pokazywałem, to jest niewielka część, co maszynka jest w stanie zrobić.
Chciałam jeszcze się zapytać, e, bo niedawno z Revlonem pojechałeś do Barcelony. Co tam robiłeś?
Zajmowałem się tworzeniem swojej kolekcji dla marki Revlon Professional, która będzie już widoczna na sezon wiosna-lato. Będą to, powiem szczerze, upięcia, a resztę nie zdradzę i będziemy czekać na efekt końcowy.
To nie będziemy ciągnąć za język w takim razie, ale mm, e, bardzo chętnie wysłuchamy, mm, widzowie wysłuchają rad, jakie na nadchodzący sezon e, będą królowały we fryzjerstwie.
No, myślę, że się dużo zmieni, dużo zmieni, też ucząc się tego i kreując jakby to wszystko, bo to się opiera na co będzie modne w przyszłym roku, co, jakie kolory wchodzą, jakie struktury, jakie tkaniny, jakie zestawienia kolorystyczne, co było, a co można, do czego można wrócić. Tak mniej więcej się tworzy jakby bazę inspiracji i dopiero później tworzymy, tworzymy kolekcję. No, będą kontrasty, o tyle powiem, ale nie kontrasty czerwone, białe, ale będą kontrasty.
Czyli fundamentem będą kontrasty, tak?
Tak, będzie, będzie to y, ciemniejszy kolor z delikatnie jaśniejszymi refleksami, wi- mocno widocznymi refleksami. To już nie ton w ton, jednak to kilka tonów jaśniejsze. Na blondach również też to będzie widoczne, że ten, to jasne pasemko ma wyglądać zdecydowanie, a nie tak jak było w tym sezonie, bardzo delikatnie i subtelnie.
A co do cięcia?
Prosto.
Prosto.
Prosto. Bardzo prosto to się ma układać, to ma by, mają być proste e, cięcia z tego względu, że wszyscy gdzieś tam pędzimy, wszyscy się spieszymy, nie mamy czasu za, zadbania w sumie o te włosy. Każdy pracuje po dwanaście, po osiem godzin w domu, więc te fryzury muszą być takie, że klient tylko wash and go tak zwane. Po prostu dobrze ścięte, prosto ścięte, bez kombinacji i może z nimi zrobić wszystko.
Dziękuję serdecznie. Wszystkie rady bierzemy sobie do serca. Życzymy powodzenia w Akademii. Dziękuję serdecznie. Rozmawiał z nami e, Jakub e, Ziemirski.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.